Szczęść Boże. Poprzedni komunikat nagrany jeszcze przed świętami Wielkiej Nocy, więc zdążyło się nazbierać spraw przeszłych i planów na przyszłość. Ja to będę tutaj z karteczki odczytywał. Przysłała mi pani Jola Wręczycka taką niezapominajkę, bo w realu niewiele jest okazji, żeby się widywać dostatecznie często. Większość tej naszej pobudkowej łączności to za pośrednictwem Wielkiego Brata w sieci internetowej. Niby to wszystko pamiętamy, ale tu jednak w punktach mam spisane. Przed Wielkanocą, więc to jeszcze trwała poprzednia kampania wyborcza, w której udzielaliście się, szanowni drodzy, kto zechciał, kto nie zechciał, ten działając w pobudce może poprzestawać na doniosłej misji pracy organicznej, ale kto zechciał rzucić się w tę bieżączkę polityczną, ten wziął udział w kampanii we wszystkich okręgach. Ja osobiście brałem udział w tej kampanii na Podkarpaciu, więc tamtejszy klucz Pobudki i przyjaciele bardzo wiele wnieśli w tę moją kampanię osobistą. Bardzo, bardzo za to dziękuję. Do spraw politycznych jeszcze wrócę pod koniec tego komunikatu. Zdążyliśmy się, mimo politycznego natłoku nawału, zdążyliśmy się zobaczyć w Sandomierzu na konferencji Pobudki w polu naszej działalności Kościół. Mowa tam była o dzielnych świętych i dobrych kapłanach, biskupach. Taka konferencja, która jak zwykle była też okazją do tego, żeby spotkawszy się rozmawiać o sprawach pobudkowych i nie tylko, a potem wróciliśmy do akcji politycznej. Ja szczególnie dziękuję Romkowi Fritzowi, który tę rzecz ogarniał w charakterze dyrekcji zamieszania i ogarnia rzecz następną, a to jest nasz wyjazd do Gietrzwałdu, który nie jest akcją stricte pobudkową, ale jednakowoż bez pobudki by tego wszystkiego nie było. Jeśli idzie o tę konferencję sandomierską, no to tam, szanowni, przecież dotarła i pielgrzymka rowerowa, która w doborowym, kameralnym składzie, ale jednak co roku daje radę przejechać. To już przecież jest czwarty rok istnienia Pobudki, więc wykształciły się te te powiedzmy kolejny ten kalendarz stały pobudkowy i jakoś udaje nam się to realizować. Ach, z Sandomierza wyruszyła przecież pielgrzymka autokarowa do Lwowa przez miejsce urodzenia świętego Andrzeja Boboli właśnie na Podkarpaciu. Przypomnę, że 2 lata temu jeździliśmy do miejsca męczeństwa świętego Andrzeja, a tym razem pielgrzymi zahaczyli o Strachocinę na Podkarpaciu, żeby dotrzeć do Lwowa. Ja w tę drogę, mimo wcześniejszych nadziei i zapowiedzi, nie wyruszyłem razem z wami. Awaria systemu, przeziębienie jeszcze w akcji podkarpackiej wyborczej i to mnie wyłączyło na dni kilka z akcji, ale mam nadzieję, że nadrobię to w przyszłym roku. Teraz Gietrzwałd. Gietrzwałd 1 lipca 2019. Dzień pokutny w Gietrzwałdzie i zjazd Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Zjazd Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Nie mylić bardzo proszę z tą konfederacją polityczną, która działa i jeszcze raz zapowiadam, że wrócę do kwestii bezpośrednio politycznych, ale tymczasem mowa o akcji Konfederacji Gietrzwałdzkiej i o Dniu Pokutnym w Gietrzwałdzie za grzechy przeciw życiu, dzieciom i rodzinie 1 lipca. To jest akcja, którą współorganizuje, współinicjuje wspólnota Domus Mariae ze Szczecina. I szanowni państwo, zatem ten dzień 1 lipca w Gietrzwałdzie będzie miał dwie odsłony, dwie części. Odczytam plan. To ważne. Państwo, być może niektórzy już zdążyliście otworzyć tę przesyłkę, bo zaproszenia już cyrkulują, rozesłane zaproszenia, wezwania konfederatów gietrzwałdzkich do Gietrzwałdu właśnie, ale pokrótce ten plan. 1 lipca to jest poniedziałek. Zwrócę uwagę, że to jest po prostu pierwszy dzień w kalendarzu, najbliższy okrągłej rocznicy rozpoczęcia objawień, co przypada na dzień 27 czerwca, ale w ten pierwszy dzień, w który możemy wmeldować się, że tak powiem, do Bazyliki Gietrzwałdzkiej i tam wysłuchać mszy w przez nas zamówionych intencjach mszy, także mszy wszechczasów. Plan jest taki: o 9:30 spotkamy się przy źródełku w Gietrzwałdzie, po to, żeby następnie z rozważaniami księdza profesora Tadeusza Guza podążyć drogą krzyżową, która tam na Błoniach Gietrzwałdzkich ma swoje stacje. W południe właśnie w Bazylice odprawi w rycie posoborowym mszę świętą ksiądz arcybiskup Andrzej Dzięga, metropolita szczeciński. O 13:30 w Bazylice różaniec, część bolesna ze śpiewami pasyjnymi tradycyjnymi. O 14:15 konferencja, specjalna konferencja księdza profesora Tadeusza Guza, potem koronka do miłosierdzia o 15:00. O 15:15 wynagradzające nabożeństwo do najdroższej krwi Jezusa w Bazylice Gietrzwałdzkiej. To o 15:15. A w części drugiej naszego spotkania, tak się tutaj zawahałem, bo patrzę w mojej notatce, właśnie się kończy jeden akapit, zaczyna następny. A więc to będzie ten dzień pokutny, to co do tej pory, a następnie o 15:45 kto z przyjezdnych jeszcze tego nie uczynił, a będzie miał taką wolę, może przystąpić do aktu Konfederacji Gietrzwałdzkiej, by potem o 16:00 wysłuchać mszy świętej śpiewanej w nadzwyczajnym rycie rzymskim, czyli mszy tradycyjnej, mszy wszechczasów, którą odprawi ksiądz Łukasz Kadziński. O 17:00 zakończenie czuwania, o 17:30 obiadokolacja. Obiadokolacja, a po obiadokolacji konferencja Konfederacji Gietrzwałdzkiej, miejsce Gminny Ośrodek Kultury w Gietrzwałdzie przy ulicy Kościelnej 1, to vis-a-vis Bazyliki. O 18:00 konferencja Ekspiacja za grzechy wobec Boga, Jego Matki, życia i rodziny. Wśród prelegentów ksiądz profesor Tadeusz Guz i niżej podpisany, czy te słowa wypowiadający Grzegorz Braun. Około 21:00 ta akcja się zakończy. To będzie więc długi dzień, od 9 z minutami do 9 z minutami. Kto zechce przybyć wcześniej, niech przybędzie.
Przybędą w przeddzień już, bo 30 czerwca przybędą do Gietrzwałdu dowódcy i delegaci kluczy Pobudki. Nasz spotkanie szkoleniowo-integracyjne. Szkolenie dotyczyć będzie działań kluczy w mediach społecznościowych. Szczegóły mailowo przesłane jeszcze przed tym spotkaniem. No i cóż, mam nadzieję, że z tego szkolenia wyniknie też cudowne rozmnożenie kluczy Pobudki. To zatem dla uporządkowania przed chwilą mówiłem o Dniu Pokutnym i zjeździe konferencji Konfederacji Gietrzwałdzkiej w Gietrzwałdzie 1 lipca. Teraz cofnąłem się o dzień. W przeddzień 30 czerwca odbędzie się spotkanie szkoleniowo-integracyjne dowódców i delegatów kluczy. Prawda, że skomplikowane. To są te plany najbliższego spotkania. Najbliższa okazja, żeby się zobaczyć i w gronie budzików, dowódców, kluczy, a w dniu pokutnym kto żyw i spod znaków Pobudki, i spod znaku Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Spotkajmy się w Gietrzwałdzie. Rano przy źródełku, potem w Bazylice, a potem w sali konferencyjnej Ośrodka Kultury miejscowego na konferencji Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Z Pobudką, szanowni drodzy, kochani, ważna rzecz się już wydarzyła, taka, że oto Fundacja Pobudka jest bytem prawnym różnym od Fundacji Osuchowa. Rozdzieliliśmy te dwie fundacje, z jednej wypączkowała druga. Jaki cel tych zabiegów? No taki, żeby Pobudka na tym nie traciła, że ja osobiście i Fundacja Osuchowa angażujemy się w rozmaite inne przedsięwzięcia, żeby to nie było kosztem Pobudki, żeby to nie było wszystko do jednego garnka, z którego potem być może jakieś inne przedsięwzięcia w rodzaju produkcji filmowej wygarną tyle, że dla Pobudki nie starczy. Stąd wielka zachęta i wielka prośba, żeby Fundację Pobudki wspierać z osobna, mieć w czułej, serdecznej pamięci pani Jola Wręczycka, która pozostaje szefem Fundacji Pobudki.
Za moim pośrednictwem z góry dziękuję za tę ukierunkowaną właśnie na pobudkę ukierunkowaną pomoc, wsparcie, subwencje, prywatne dotacje, których Państwo nie szczędzicie. A propos zbiórka 1% podatku, ta akcja już w tym roku zakończona. No i przez lato tam Wielki Brat będzie podliczał, ile nam razem tam skapnęło, ziarnko do ziarnka, kropelka do kropelki i pod koniec lata, z początkiem jesieni będziemy wiedzieli, jaki plon przyniosła zbiórka 1% w roku 2019, rzecz jasna z tego odpisu za poprzedni rok podatkowy 2018. I teraz moment, tak, na Facebooku będzie można znaleźć informacje i na stronach Pobudki o tym, jak wspierać bezpośrednio Fundację Pobudki, a jak dbać z osobna o Fundację Osłuchowa. I teraz moment, kiedy odnoszę się do kwestii politycznych. Podziękowałem już i jeszcze raz dziękuję i jeszcze nie raz podziękuję wszystkim budzikom pobudkowym zaangażowanym w akcję polityczną, czy to westchnieniem w modlitwie, czy to wsparciem finansowym kolejnych akcji wyborczych, pierwszej w Gdańsku w tym roku, drugiej z moim udziałem na Podkarpaciu, trzecia przed nami jesienna akcja. Mam nadzieję, że zobaczymy się także i w tym boju, który jest prowadzony pod szyldem Konfederacji, a ponieważ Konfederacja przekształca się z kolei po wiosennej kampanii eurokołchozowej, Konfederacja profesjonalizuje się i przekształca się w partię polityczną, ale partia Konfederacja ma być i jest pojmowana przez nas, jej inicjatorów i twórców, pojmowana jest jako partia techniczna, a więc nie werbująca członków, tylko zrzeszająca partię. To jest taki figiel, taki szczegół, no po prostu ktoś musi rejestrować komitet wyborczy. Jeśli chcemy, żeby to był komitet wyborczy partii, a więc nie komitet wyborczy wyborców i nie komitet koalicji wyborczej, no to potrzebna jest do tego partia. Partia Konfederacja będzie zatem partią techniczną, w skład której wejdą partie już istniejące i właśnie tworzone rozmaitych środowisk, formacji, ugrupowań, osób i osobistości Konfederację współtworzących. A zatem obok partii Ruch Narodowy, Wolność Korwin, obok stowarzyszenia i partii Skuteczni, Federacji dla Rzeczypospolitej, środowisk i organizacji ochrony życia i rodziny, staje też i nasza partia, nasza, to znaczy tych wszystkich, którzy do tej pory poczuwali się do współdziałania ze mną osobiście i z naszym środowiskiem, o tyle, o ile angażuje się ono politycznie. Nie uchylam jeszcze tutaj rąbka tajemnicy, to znaczy nie zdradzam, jak piękna jest nazwa naszej partii, no bo to z kolei figiel proceduralny. Musimy najpierw wszcząć proces rejestracji, a potem odsłaniać szyld, żeby się przypadkiem nie okazało w procesie rejestracji, że napotykamy inne podmioty, które by się posłużyły tymczasem obraną przez nas nazwą. Więc proszę o jeszcze chwilę cierpliwości, a wkrótce to wszystko będzie jasno komunikowane. Tymczasem przed rozpoczęciem akcji wyborczej jesiennej, przed rozpoczęciem wyborów do Sejmu, Senatu, do Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej, te wybory pewnie w październiku, na to się zanosi, pewnie za jakiś miesiąc zostanie formalnie ogłoszony ich termin, a tymczasem my właśnie przystępujemy do pracy nad budową ostateczną, budową struktur naszej partii. Na razie to się enigmatycznie nazywa Nasza Partia, wchodząca w skład Konfederacji. Nasza Partia, jej nazwę, jej tytuł, jej logo zobaczycie Państwo wkrótce w osobnych komunikatach. Informuję o tym w komunikacie pobudkowym, no bo wprawdzie właśnie chcemy przestrzegać tej higieny politycznej. Nie chcemy, żebyście wy, szanowni Państwo, którzyście przystąpili do akcji pobudkowej jako akcji społecznej, nie politycznej, nie chcemy, żebyście się z nagła obudzili, być może nieprzyjemnym przebudzeniem w partii politycznej. Dlatego pobudka nie przekształca się w partię polityczną, powstaje za to obok wyspecjalizowane narzędzie tej akcji. Jak to już pewnie szereg razy powtarzałem, czas sięgnąć po młotek, żeby nie wbijać gwoździ obcasem, żeby to robić profesjonalnie.
Jak się zobaczymy 1 lipca w Gietrzwałdzie pod znakiem Konfederacji Gietrzwałdzkiej i wcześniej razem ze wspólnotą Domus Mariae zgromadzimy się na modlitwie pokutnej, przebłagalnej, wynagradzającej w Gietrzwałdzie, no to będzie też okazja, żeby sobie przypomnieć, że rysują się też i dalsze piękne terminy tego lata. Ja osobno będę jeszcze o tym komunikował, ale tutaj wspomnę, że zanim zobaczymy się na turnieju strzeleckim, to będzie już raczej pod jesień pewnie, zanim zobaczymy się na kolejnym turnieju strzeleckim Pobudki, to można jeszcze teraz w czerwcu, szanowni, można dotrzeć na rekolekcje dla mężczyzn do Szczecina. Przeglądam tutaj, wertuję te moje wydruki. Tak. Rekolekcje, drugie rekolekcje dla mężczyzn prowadzone przez księdza profesora doktora habilitowanego Tadeusza Guza i księdza Łukasza Kadzińskiego. 23-25 czerwca. To już zaraz, to jeszcze przed Gietrzwałdem. 23-25 czerwca w Szczecinie. Proszę zaglądać na stronę internetową Rekolekcje dla mężczyzn, pisane łącznie, rekolekcje dla mężczyzn.pl. I druga akcja, nieco późniejsza, można wyruszyć razem z księdzem Łukaszem Kadzińskim, jak co roku, do Kalisza. Piesza pielgrzymka mężczyzn z Częstochowy do Kalisza, 26-30 sierpnia 2019. Pielgrzymka dla mężczyzn. Na tę pielgrzymkę chadzają mężczyźni mali i duzi, ojcowie i synowie, bracia, dziadkowie, kto żyw. Prawdziwi mężczyźni niech z Częstochowy ruszą pokłonić się w Kaliszu przed cudownym obrazem, który przedstawia świętego Józefa w składzie świętej rodziny z Trójcą Świętą, pokłonić się temu mężczyźnie wszechczasów, świętemu Józefowi. I znowu bardzo proszę zaglądać na stronę internetową. Strona internetowa do Józefa. Do Józefa, do Józefa. Częstochowa, Kalisz, koniec sierpnia.
Tymczasem to akcja Fundacji Osuchowa, która rozdzieliła niniejszym swoje działanie i rozdzieliła konta i konto Fundacji Osuchowa jest już rozdzielne z kontem Fundacji Pobudka. Ale jednak informuję, że triumfalnie kończymy z sukcesem zbiórkę funduszy na produkcję filmu dokumentalnego Gietrzwałd 1877. Ta zbiórka pół roku temu, no właściwie jeszcze dawniej, bo przed końcem 2018 utknęła. Utknęła nam ta zbiórka, utknęliśmy tak, no nie było jeszcze połowy budżetu, jak ten wskaźnik temperatury stanął niemalże w miejscu, ale szczęśliwie właśnie w tych miesiącach wiosennych, chociaż już bardzo się martwiłem, że najwyraźniej te zaangażowania polityczne w Państwa oczach pogrzebały zupełnie przedsięwzięcia, zainteresowania filmowe. Na szczęście sprawa ruszyła z miejsca dzięki zwłaszcza niezwykle hojnemu zaangażowaniu naszych rodaków z zagranicy. Będę jeszcze osobno za to dziękował, a Państwo zobaczycie nazwiska fundatorów filmu. Rzecz jasna, tak jak w wypadku poprzedniej produkcji, zobaczycie w napisach tego filmu. Serdeczne, najserdeczniejsze Bóg zapłać. Nie zmarnujemy tej możliwości, którą Państwo nam stwarzacie. I rzecz jasna na szlaku produkcji, dalszej realizacji filmu Gietrzwałd 1877 na pewno spotkamy niejednego pobudkowego budzika. Tyle tymczasem. Przeciągnęła się dziś sprawa, długi, długaśny komunikat, no ale sprawy były tak zaniedbane, że czas był najwyższy, <laughs> żeby coś komunikować. Kłaniam się, serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia w Gietrzwałdzie 1 lipca, a z dowódcami i delegatami Kluczy Pobudki już w przeddzień 30 czerwca. Do zobaczenia tamże w Gietrzwałdzie. Z Panem Bogiem.